Wszyscy zastanawiamy się, czy hossa jeszcze trwa, czy już minęła, czy dopiero przyjdzie, ale powiem Wam, że Bitcoin na stu sześciu tysiącach nie wygląda dobrze. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie konkretny, ale szybki przegląd Bitcoina. Eric Trump wczoraj powiedział, że Bitcoin będzie wyceniony na dwieście tysięcy dolarów jeszcze przed końcem tego roku. Rozłóżmy sobie na czynniki pierwsze, co naprawdę się dzieje, co robią duzi gracze, dlaczego Tesla trzyma się Bitcoina i dlaczego warto przyjrzeć się nowemu technologicznemu graczowi. Zacznijmy. Makro zawirowania typu Trump znowu straszący Chiny cłami już doprowadziły do masowych likwidacji, przekraczających w ostatniej dobie prawie czterysta milionów dolarów, z czego oczywiście Ether i Bitcoin wiodą prym, ale niestety również dostały inne altcoiny, takie jak Ethena, Solana i różne memcoiny. Ale nie dziwne, że Bitcoin ciągle straszy i wierzga nogami, bo Stany osiągnęły rekordowy dług trzydziestu ośmiu bilionów dolarów. A dla Bitcoina kluczem jest patrzenie na dane on-chain i na to, co robią instytucje. I tutaj robi się mega ciekawie. Historycznie, gdy Bitcoin spadał poniżej średniej ceny krótkoterminowych inwestorów, czyli tutaj ta linia, to zwykle spadał również poniżej ceny długoterminowych inwestorów, czyli tej niebieskiej linii, która obecnie wynosi trzydzieści siedem tysięcy dolarów. Mielibyśmy spaść do trzydziestu siedmiu tysięcy na Bitcoinie? Brzmi jak ponury żart. Dlatego spokojnie, Bitcoin N F T Golden Cross mierzy, czy Bitcoin jest przewartościowany, czy niedowartościowany w porównaniu z aktywnością całej sieci on-chain. Kiedy wskaźnik wchodzi w strefę ujemną, oznacza to, że Bitcoin jest niedowartościowany względem fundamentów sieci, co wskazuje na zdrowy stan. Z kolei, gdy wartość tego wskaźnika przekracza trzy, sugeruje, że Bitcoin jest przewartościowany względem aktywności i wolumenu transakcji. Tutaj mamy granicę odznaczającą tą trójkę. W poprzednich dwóch cyklach rynkowych ten wskaźnik dokładnie wskazywał szczyty. Niestety dla niedźwiedzi w tym cyklu jeszcze jesteśmy naprawdę daleko od takiego szczytu. Choć obecny cykl trwa dłużej niż poprzednie, nadal się przecież rozwija. Tak myślę ja i tak myśli aż sześćdziesiąt siedem procent inwestorów instytucjonalnych, którzy spodziewają się dużej hossy bitcoina w ciągu najbliższych trzech do sześciu miesięcy, kierując się w stronę nowego roku. Zobaczcie, to jest najnowszy raport Coinbase. Jest jednoznaczny. Makroekonomia jest wskazywana jako jednak główne ryzyko dla całego rynku, ale Coinbase zakłada, że wsparcie dla krypto będzie trwałe, napędzane przez silną płynność, sprzyjające też będzie tło makroekonomiczne i pozytywne regulacje. Zresztą sam prezes Coinbase, czyli Brian Armstrong, bierze aktualnie udział w dyskusjach na temat bitcoina w Białym Domu i utrzymuje, że ustawa regulująca rynek może być gotowa nawet do końca miesiąca. Z mojej strony oczywiście zaznaczam, że tutaj zapala mi się lampka alarmowa. Gdy rząd jednogłośnie zgadza się na coś, to oznacza po prostu, że obie strony znalazły sposób, by na tym zyskać. Tym razem prawdopodobnie chodzi o kontrolę.
Kiedy politycy zgadzają się w sprawie krypto, rzadko chodzi o twoją wolność, o decentralizację, raczej o nadzór. Ale moje teorie na bok, dajcie znać, co wy myślicie o tym. A teraz techniczny smaczek. Bitcoin może być na krawędzi mega short squeeze'u, czyli przed nami gwałtowny i nagły wzrost ceny. Bo widzimy, że na Binance stopy finansowania, czyli te funding rates, pozostają ujemne. To jest wyraźny sygnał, że dominują krótkie pozycje, a rynek wchodzi w fazę braku wiary. I ten brak wiary im dłużej się utrzymuje, tym większy potencjał na eksplozję w górę. Trzeba pamiętać, że łączna dźwignia likwidacyjna na shortach wynosi aktualnie siedemnaście miliardów dolarów. Brzmi jak short squeeze. Przejdźmy do jeszcze innej byczej informacji. Do największej korporacji, do największego wieloryba krypto, Elona Muska. Tesla w trzecim kwartale tego roku odnotowała aż osiemdziesiąt milionów zysku na swoich rezerwach bitcoina. To jest największy wzrost od dwudziestego pierwszego roku. Aktualnie ich rezerwy bitcoina wynoszą jedenaście i pół tysiąca bitcoinów, wycenianych na około miliard trzysta milionów dolarów. Ta stabilność mimo rynkowych huśtawek, no przecież wiadomo, każdy chce sprzedać z zyskiem, jednak oni nie sprzedają i to świadczy o długoterminowej wizji bitcoina jako płynnej alternatywy dla gotówki. Wciąż oscylując w okolicach Elona Muska, portfel powiązany ze SpaceX, czyli z inną firmą Muska, dokonał transferu wartego dwieście sześćdziesiąt osiem milionów w B T C. Analitycy wskazują, że to prawdopodobnie wewnętrzna reorganizacja portfela. Łącznie więc obie firmy Muska trzymają bitcoina wartego w przybliżeniu niemal dwa miliardy dolarów. To jest konkretny korporacyjny sygnał. A skoro mówimy o przyszłości bitcoina, muszę poruszyć temat, który ma szansę zdefiniować jego użyteczność, a co za tym idzie, zwiększyć popyt, który tradycyjnie opierał się jednak na głównie na narracji tego, że bitcoin jest cyfrowym złotem. Panie i panowie, Bitcoin Hyper. Choć jeśli interesujecie się światem kryptowalut, to już o nim słyszeliście albo ode mnie, albo z innych outletów, bo zebrali już prawie dwadzieścia pięć milionów dolarów. Robi wrażenie. Jest to layer dwa, czyli warstwa druga, czyli rozwiązanie skalujące, które ma ambicje uwolnić prawdziwą moc B T C dla płatności, dla dAppsów i tak, nawet dla memów. Dlaczego to jest tak ważne? Dlaczego warto go znać? Po pierwsze, technologia. Bitcoin Hyper to pierwsze rozwiązanie łączące szybkość i efektywność Solany z Solana Virtual Machine z bezpieczeństwem i decentralizacją podstawowej warstwy Bitcoina. Po drugie, mamy ogromny popyt na Bitcoina. System ten, czyli Bitcoin Hyper, z natury zwiększałby popyt na Bitcoina, ponieważ Bitcoin jest blokowany w bridge'u, aby stworzyć zwrapowane tokeny używane w ekosystemie jako środek wymiany. Innymi słowy, Bitcoin przestaje być tylko magazynem wartości, staje się aktywem użytkowym. I właśnie ten token Hyper pełniłby funkcję tokena zarządzania i gazu do zasilania transakcji.
A po trzecie, zaufanie inwestorów i potencjał wzrostu. Zobaczcie, dwadzieścia pięć milionów dolarów I C O. W ciągu ostatniego miesiąca wpłynęło kolejne pięć i pół miliona. W tym naprawdę olbrzymie wkłady od wielorybów. To jest silny sygnał zaufania. Mimo naprawdę chwiejnego rynku zebrali w ostatnim miesiącu pięć i pół miliona dolarów. Jeśli zastanawiacie się nad wejściem, linka znajdziecie w opisie filmu. Zachęcam sprawdzić ich witrynę, wejść sobie w tokenomikę, białą księgę, zobaczyć, co oferują i czy jest to coś dla Was. Jeżeli jest, aktualnie cena wynosi zero przecinek zero jeden, czyli tam troszeczkę więcej niż jednego centa. Cena wzrośnie za dwie godziny i dwadzieścia dziewięć minut, więc jeżeli jesteście zainteresowani, chcielibyście wejść w erę szybkiego DeFi na Bitcoinie, to link znajdziecie w opisie filmu. Oczywiście, jak to z I C O, realizujemy zyski. Gdy przy premierze urośnie, zysk już jest nasz za zakup po cenie przedsprzedażowej. Zawsze o tym pamiętajcie. Dlatego, że w szerszym rozrachunku, mimo krótkoterminowej czerwieni i lęku, no bo mamy lęk niestety na rynku, długoterminowy obraz dla Bitcoina jest naprawdę byczy. Instytucje oczekują rajdów w przeciągu trzech czy sześciu miesięcy. Na rynku mamy paliwo do short squeeze'u. Jednocześnie korporacyjni giganci jak Tesla czy SpaceX nie sprzedają swoich miliardów w Bitcoinie. A, a więc jeśli szukacie projektów, które mogą podążyć za wzrostem Bitcoina, a nawet ten wzrost napędzić, Bitcoin Hyper jest czymś do naprawdę wzięcia pod uwagę. Bo wygląda na to, że to może być jeden z najgorętszych debiutów. Pamiętajcie, że na tym rynku stabilizacja to nie jest stagnacja, to budowanie mocnego fundamentu. Teraz walczymy na Bitcoinie o krytyczne wsparcie stu siedmiu tysięcy czy stu ośmiu tysięcy, ale wszystkie sygnały, zwłaszcza te płynące od wielorybów i instytucji, wskazują, że czeka nas silna druga połowa kwartału. Z mojej strony to wszystko. Mega dziękuję, że słuchaliście. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, gdzie obstawiacie najnowszą cenę Bitcoina, góra czy może dół. Pamiętajcie, że to nie jest porada finansowa i subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych analiz. Do usłyszenia.